A w dzisiejszym odcinku wyceny, modernizacje, testy i ogólnie nawał pracy w Software House. Cześć, witajcie w piątek. Dzisiejszy film będzie tylko jednodniowy, bo po delegacji, z której rzeczywiście wróciłem we wtorek, środa, czwartek i piątek to Kongo wszystkich rzeczy, wszystkich tematów. W sumie nie było mnie tak naprawdę w biurze, w pracy piątek, poniedziałek i wtorek, natomiast wyskoczenie z 3 dni w tak intensywnym okresie sprawiło, że nawet dzisiaj się chyba jeszcze nie odkopałem na 100%, ale już wyszedłem na prostą. Więc dzisiaj będzie tak naprawdę w telegraficznym skrócie, czym się zajmowałem przez te 3 dni i skąd takie moje nagłe zarobienie, że nawet nie miałem czasu nic dla Was nagrać. A co do kwestii związanych z delegacją, to postaram się ją trochę szerzej omówić w przyszłym tygodniu, bo w sumie nie do końca mogę opowiadać o projektach, które były omawiane w ramach kilku spotkań. Natomiast bardziej chciałem Wam opowiedzieć, jakie problemy mają ogólnie firmy w kontekście IT, w kontekście wewnętrznych działów IT, w kontekście współpracy właśnie z software house'ami, w kontekście prowadzenia projektów wewnętrznie u siebie, bo wbrew pozorom duża część tych problemów jest wspólna. I nieważne, czy prowadzisz sklep internetowy z odzieżą, dużą firmę logistyczną, gdzie jest pełno automatyzacji dotyczących transportu czy pakowania, czy prowadzisz duży portal z rezerwacjami, który zarządza jeszcze siecią punktów albo sklepów. Duża część kwestii związanych z IT, z prowadzeniem projektów, duża część problemów jest wspólna dla tych wszystkich ludzi, osób, firm, z którymi się spotkałem, z którymi rozmawiałem i będę chciał to omówić spokojnie w przyszłym tygodniu, jak mi się już sytuacja czasowa ustabilizuje. I wtedy też do tego właśnie dorzucę kwestię, dlaczego zdarza się, że nie ma innej opcji niż testować na produkcji, właśnie w kontekście problemów, z którymi boryka się, spotyka się duża część firm, która na IT, na automatyzacjach, na sprzedaży internetowej jest oparta. Tyle wstępu, co będzie w przyszłym tygodniu, więc polajkuj i zasubskrybuj, bo ja widzę, że tam liczba subskrypcji cały czas rośnie, czego jestem niezmiernie szczęśliwy. A przechodząc do tego, co w tym tygodniu zajęło mi całą masę czasu, no to jedziemy. Punkt pierwszy to wyceny. Z jakiegoś powodu, być może po prostu ludzie mają trochę chwili odsapnięcia od swoich standardowych, codziennych czynności, standardowych biznesów i mają czas wyjść trochę z pudełka i rozejrzeć się, co jeszcze ciekawego by można było zrobić. Wpadło do mnie bardzo dużo wycen i mam całą listę tematów, projektów, które na taką wycenę jeszcze czekają albo już uzyskały, ponieważ to była na przykład kwestia skorzystania tylko i wyłącznie z naszego kalkulatora projektów dostępnego na stronie w prawym górnym rogu, wyceń projekt, więc duża część z tych wycen poszła mi automatycznie, natomiast były też takie tematy, gdzie jednak temat, projekt został przesłany do działu programistycznego, do działu deweloperskiego, tak żeby omówić złożoność projektu, tak żeby rzeczywiście wycenić dane zagadnienie godzinowo. Mamy koreczek, to się posiłkuje kartką. Wycena strony dla przemysłu stoczniowego, platformy do sprzedaży kursów, strona dla gminy, platforma z ogłoszeniami, strona internetowa dla deweloperów. Jak zauważyłem, to są to strony internetowe, które albo ktoś widział, że my robiliśmy, albo nawet bezpośrednio z polecenia dewelopera, z którym do tej pory współpracowaliśmy i dla którego już coś robiliśmy, co z mojej perspektywy świadczy o tym, że deweloperzy są zadowoleni z tego, w jaki sposób przygotowujemy ich projekty, w jaki sposób prowadzimy ich przez cały proces tworzenia strony do sprzedaży nieruchomości, a co za tym idzie również z silnikiem do zarządzania tymi nieruchomościami. Punkt drugi to modernizacja stron, które przeprowadziliśmy w zeszłym tygodniu, no a w tym tygodniu po prostu wchodziły na produkcję, więc wiadomo, to też się wiąże z pewnym obciążeniem, przetestowaniem, sprawdzeniem i tak dalej. W temacie modernizacji mamy dwie podgrupy, bo jedna to jest poprawienie dostępności stron dla osób z niepełnosprawnościami, czyli zadbanie i podniesienie jeszcze bardziej współczynnika WCAG, który głównie dotyczy stron urzędowych, stron jednostek edukacyjnych albo stron związanych z na przykład muzeami. Więc tych podmiotów podlegających pod ustawę o dostępności jest sporo, bo dostępność to nie tylko zrobienie podjazdu, żeby osoba na wózku mogła się spokojnie do urzędu dostać, ale również na przykład, żeby osoba z niedowidzeniem mogła spokojnie poruszać się po stronie internetowej i korzystać również z tych cyfrowych dobrodziejstw. Druga grupa modernizacji to strony internetowe, które prowadzimy dla, kurczę, chyba już trzeba tak powiedzieć, dla sportowców. I akurat tak się złożyło, że obie strony, które prowadzimy, a które możecie znaleźć w naszych realizacjach na naszej stronie internetowej, dostały nowe treści, trochę zmian graficznych, no tak, żeby użytkownikom łatwiej było się na nich odnaleźć oraz żeby pod kątem wizualnym po prostu dopasować do zmieniającego się brandu, trochę je odświeżyć graficznie, więc to druga pula modernizacji, więc tak jak na szybko licząc, było tych zagadnień modernizacyjnych 4 albo 5. Więc już widzicie, że mamy full wycen, mamy modernizację. Teraz przechodzimy do wisienki na torcie, start dużych projektów i testy. No i tutaj coś, co rusza w poniedziałek około 9:00, 10, czyli testy dużego e-commerce'u, dużego systemu, który na początku będzie katalogiem produktów, a w ciągu 2 tygodni będzie tak naprawdę pełnoprawnym systemem do składania zamówień i prowadzenia rozliczeń z kontrahentami. Trzeba było w tym tygodniu z naszej strony dograć kwestie aplikacji mobilnych, zarówno dla Androida, jak i iOS-a, z firmą zaprzyjaźnioną, ale mimo wszystko zewnętrzną, więc pewne kwestie komunikacyjne, przekazanie kluczy zajęło trochę czasu. Kwestie z przetestowaniem tego, czy wszystko na odpowiednim systemie operacyjnym działa poprawnie, czy nie ma tam jakichś wtop, bo nie wiem, po kliknięciu przycisku zlokalizuj albo ustal moją lokalizację, okazywało się, że nie wiem, aplikacja nie żądała uprawnień do pobrania lokalizacji po prostu z GPS-a.
Więc wszelkiego rodzaju tego typu problemy trzeba było wyłapać, przetestować na różnych urządzeniach. No i do tego w poniedziałek mam zaplanowane spotkanie w sprawie prezentacji programu lojalnościowego, o którym wspominam Wam od jakiegoś czasu, bo on jest już również na ukończeniu i znowu wszelkiego rodzaju testy z naliczaniem punktów, ze zdejmowaniem punktów, z anulowaniem punktów, z przywracaniem salda punktowego po anulacji zamówienia, obsłużenie procesu zwrotów, obsłużenie procesu importu punktów, na przykład za zapis na newsletter albo za skorzystanie z jakiejś promocji. Tych mechanik znowu było sporo. No i w poniedziałek mamy start dużego projektu e-commerce'owego, mam również prezentację, a właściwie omówienie zarządzania tym programem lojalnościowym z drugą firmą i jeżeli to wszystko będzie ok, mogą powiedzieć w każdej chwili, że ok, bierzemy na dzień, dwa testów, robimy intensywne testy i być może w środę będzie kwestia odpalenia programu lojalnościowego. No i znowu trzeba zatankować. Niekończąca się historia. No i czwarty obszar, który też mi zajął trochę czasu, no to standardowe rzeczy administracyjne. Zadbać o naszą stronę, zadbać o wpis, trochę pościągać należności, pobawić się w windykację, bo jest sezon urlopowy, jest sezon wakacyjny, czasami maile nie są przekierowywane, faktury gdzieś tam u kogoś wiszą, ktoś jest na dwu-, trzytygodniowym urlopie, więc wiadomo, że pojawiają się opóźnienia z płatnościami. Nie jesteśmy firmą, która przesadnie nęka naszych kontrahentów, jeżeli tam są kilka dni po terminie, natomiast no czasami są takie sytuacje, gdzie nie ma kogoś akceptującego faktury, albo zmienił się pion zarządzania w danej firmie i teraz nie wiadomo, kto tą fakturę musi zaakceptować. No i niestety za takimi rzeczami też trzeba pochodzić, co jest czasami czasochłonne, Paulo Coelho. Natomiast wiadomo, trzeba to zrobić. Są to nasze pieniądze, zarobione, usługi wykonane. Bardzo sobie cenimy kontrahentów, którzy płacą w terminie. Lubimy taką współpracę mieć jasną, czystą. Nawet jeżeli jakaś organizacja potrzebuje 30 dni terminu płatności, nie ma problemu, ale po prostu oczekujemy, że w tym 30 dniu pieniądze będą u nas na koncie, a nie, że ktoś mówi, dobra, dawajcie mi 7-dniowy termin płatności, a płaci po 45 dniach. Takich sytuacji bardzo nie lubimy, wolimy to właśnie rozgrywać jasno, komunikatywnie. Potrzebujesz 30 dni terminu płatności, 45 dni terminu płatności, ok, ale powiedz to jasno, dogadamy się, a nie będziemy się potem bawić właśnie w jakieś tam kwestie związane z wydzwanianiem, pisaniem do księgowości, a co z tym, a co z tamtym, to jakby po co? Szkoda naszego czasu, szkoda czasu kontrahenta. No to tak w skrócie wyglądał ten mój trzydniowy tydzień. Wiem, że Grzegorz z Michałem mają swoje tematy. Michał ciśnie tematy logistyczne. Grzegorz ciśnie tematy e-commerce'owe związane z administracją i z rozwojem sklepów, którymi się opiekujemy i z którymi współpracujemy od lat. No i to powiedzmy nasza taka główna funkcja, trochę nadzorcza, trochę właścicielska, że każdy te swoje projekty ma przypisane do siebie i musi o nie dbać, a reszta ekipy standardowo dostaje różnego rodzaju podzadania, różnego rodzaju drobniejsze taski do realizacji, tak żeby no po prostu szło to wszystko maksymalnie Płynnie, więc zarobieni mega, jak na wakacje i jak na spokój, który miał teoretycznie być, że ludzie pójdą na urlopy i nic nie będą chcieli. Nie, zupełnie to tak nie działa. Natomiast co tu dużo mówić, no jest dużo pracy, zakładam, że będzie z tego dużo pieniędzy albo dużo satysfakcji przynajmniej. Chociaż za satysfakcję to się raczej... Chociaż satysfakcją to się raczej nikt nie naje. Tyle z tego piątku. Paczucha do odebrania w paczkomacie. Jesteśmy w kontakcie w poniedziałek i mam nadzieję, że opowiem Wam właśnie o wnioskach z delegacji oraz wnioskach związanych z testami na produkcji. Miłego dnia, miłego weekendu, trzymajcie się. Cześć!